Dzień dobry, witam Was w kolejnej odsłonie serii Komiksologos, tym razem tradycyjne już wydanie, cztery tytuły z czterech różnych wydawnictw. Zaczynamy od Alcazara Simona Lamoureux, a z wydawnictwa Centrum Architektury. I to, co już do czego nas przyzwyczaiło już wydawnictwo Centrum Architektury, to oczywiście bardzo ładne wydanie komiksu, jak zawsze, tak? Więc nie trzeba mówić. Bardzo ładny papier, bardzo ładne kolory, charakterystyczne, ceglano-niebieskie oraz oczywiście twarda oprawa sztywna. Komiks ma 208 stron, wydaje się, że ma więcej dzięki właśnie wykorzystywanemu papieru, ale jak wspomniałem, to już jest taki standard wydawnictwa, że po prostu wydaje mało, jeśli chodzi o komiksy oczywiście, ale wydaje na wysokim poziomie. Alcazar, jak wspomniałem, scenarzystą i ilustratorem Simon Lamoureux, tłumaczem Tomasz Swoboda, 208 stron, wydawnictwo Centrum Architektura. Alcazar opowiada o robotnikach, budowlańcach w mieście Bangalore, którzy budują kolejny budynek rodzinny dla zamożnych mieszkańców, których tam nie brakuje. <clears throat> I tak naprawdę większość akcji dzieje się wokół trójki, dwójki bohaterów, Mehbucha, jego żony Salmy i Rafika, którzy żyją na budowie, budują sobie najpierw obok małą chałupkę, w pewnym czasie przenoszą się tam do środka, ale to nie jedyni robotnicy, o których tutaj opowiadana jest historia, szerzej pracownicy, tak? Bo ogólnie to jest komiks o pracownikach budowlanych, tak? Czyli dość standardowa, można powiedzieć, praca większości mężczyzn. Jednak w budowlance siedzi. Każdy z nas zna kogoś, który w budowlance siedział, pracował w Polsce, za granicą, więc to, co troszkę już mierdzi w tym komiksie, to jednak oczywista oczywistość, która pokazana jest. Wydaje mi się, że można było coś głębszego, ale okej, dobrze. Ogólnie chodzi o to, że jak to na budowie bywa, zazwyczaj się człowiek kombinuje, a w szczególności jeśli patrzeć na mieszkańców bardziej wschodnich rejonów, tak, to oni za bardzo, że tak powiem, nie szaleją za robotą, jak my chociażby <laughs> Słowianie. Wiem to z doświadczenia, zawsze jeśli ktoś miał coś wykonywać, to właśnie Polacy, byli Słowianie gdzieś tam zostali wykorzystywani, <laughs> ponieważ pracownicy ze wschodu już mieli wolne, albo ich nie było, albo coś tam kombinowali, albo zniknęli. No i to właśnie pokazano jest właśnie w tym komiksie Alcazar, że tak właśnie bywa. Znaczy na budowie się kombinuje. Każdy kombinuje, I to od najniższego szczebla do najwyższego, czyli najniżsi robotnicy kombinują, żeby jak najmniej się narobić, wyższego szczebla pracownicy kombinują, żeby jak najmniej materiałów wykorzystać. <clears throat> Ci, którzy są najwyżej, oczywiście kombinują, żeby jak najwięcej zyskać pieniędzy i jak najmniej zapłacić. Więc korzysta się chociażby z młodych architektów, przed, że tak powiem, skończonym wykształceniem, z pracowników bez też jakiegoś dorobku, no i sprowadza się materiały gorszej jakości, czy też pracuje się mniej niż się powinno. Ot, Alcazar. Tak właśnie opowiada ten komiks przez 208 stron, a dodatkowo jeszcze czyli pracownicy wyższego szczebla kombinują, jak zdobyć kolejne, że tak powiem, prace, fundusze, zlecenia na przyszłość. I taka opowieść o robotnikach, budowlańcach właśnie od Centrum Architektury została wydana w Polsce. Jak mówiłem, to jest trochę oczywiste. Myślałem, że w komiksie trochę będzie głębiej, bo jak czytałem opis, to wiedziałem, że mniej więcej taka, a o tym powinien być komiks. I właśnie o to dostałem. Może chciałem czegoś za bardzo, tak? Może to tylko tyle właśnie i aż tyle powinniśmy otrzymać. Ale bezsprzecznie, jak widzicie też na ilustrację, jest to komiks bardzo ładny wizualnie, bardzo ciekawy też kolorystycznie, co jest uzasadnione w ogóle kolorystyka, jak w większości komiksów Centrum Architektury, kolorystyka jest uzasadniona w kontekście fabuły i chwała im. No i tak naprawdę to taki tygiel kultury, tak, są hinduiści, są muzułmanie, jedni jedzą mięso, drudzy nie jedzą, kłócą się, jeden do drugiego kabluje, no. Dużo tego jest tutaj w tym komiksie, jeśli chodzi o robotników, ich solidarność lub brak, po prostu życie. Tak, życie <laughs> jak w Madrycie, można powiedzieć, ale i właśnie tak wygląda właśnie Alcazar. Mam trochę problemów z tym komiksem, jak mówiłem. Od strony wizualnej jest przepiękny, od strony edytorskiej jest przepiękny, od strony fabularnej mogło być troszkę lepiej. Dlatego w ocenie mojej ogólnej to jest tak 4 mniej, co podnosi strefa graficzna, jeśli chodzi o całość tego komiksu. Więc jeśli się zastanawiacie, to możecie się <laughs> zastanowić. Jeśli wizualność was przekonuje, to fajnie. To nie jest zły komiks od strony fabuły, tylko po prostu wydaje mi się, że jest dość przewidywalny. I wydawało mi się, że właśnie tak powinno być, jak wspomniałem, i tak właśnie dostałem. No można powiedzieć, co to za maruda, prawda? <laughs> Chciał, żeby komiks był o tym, a właśnie dostał komiks i wydawało mi się, że jednak powinno być troszkę więcej. No ale tak, czuję, że Simon Lamourette mógłby coś wyciągnąć, że coś tam jeszcze było, coś pod fabułą. Może mu nie powiedzieli. Bo ogólnie to też ciekawe, że artysta właśnie przez kilka miesięcy na budowie przebywał z tłumaczką i przyglądał się właśnie robotnikom, jak oni tam działają. I plusom, i minusom ich.
I właśnie to tutaj zawarł w tym komiksie. Może brakowało jakiejś puenty, tezy, pokazano tak ogół, a może brakuje właśnie tego szczegółu. No tak się zastanawiam. No, jak mówię, mam troszkę wątpliwości, od strony wizualnej jest przepięknie, edytorsko jak zwykle też, ale fabularnie wydawało mi się, że mogło być jednak troszkę, troszkę lepiej. Za to kolejny komiks to już coś, co tygrysy lubią najbardziej. <laughs> Niedźwiadki lubią. Misie lubią najbardziej, przepraszam, tygrysy. Dobra. Mroczne Miasta i Niewidzialna Granica. Scenarzystą jest Benoit Peters, ilustratorem François Couchouquet. To chyba tak się mówi, wydawnictwo Scream Comics, tłumaczenie Jakub Syty, 136 stron. To jest kolejny odcinek serii Mroczne Miasta, które jeszcze wiele, wiele lat temu na polskim rynku dzięki komiksowi Mury Samaris Manzoku wprowadziło. Kojarzycie takie wydawnictwo Manzoku? Było takie. Była też Mandragora, taka wielkie wydawnictwo nawet, a wcześniej już tym samym, okej. Ale Manzoku też było wydawnictwem, które gdzieś tam się pojawiło, wydawało komiksy europejskie i amerykańskie też, bo chociażby chyba Planetary i od nich dostaliśmy dwa tomy. No i właśnie jednym z takich komiksów, który się pojawił i zniknął, to były właśnie Mury Samaris. Wydawnictwo Scream Comics w 2019 postanowiło wznowić wydawanie. Nie tak dużo, bo 11 tomów jest w sumie w oryginalnym wydanych przez duet Peters-Schuiten. François Schuiten chyba. I wydali Gorączkę Urbikandyjską, Wieżę, Droga do Armilli, Pochyłe Dziecko i właśnie teraz Niewidzialną Granicę, na którą składają się oryginalne tomy 8-9. Czyli jakby patrzeć, jeszcze dwa tomy kolejne zostały i jeden tom, jak patrzyłem na Wikipedii, który chyba też nie został wydany, więc tak naprawdę w dwóch tomówkach, że tak powiem, gdzieś to się wszystko może zawrzeć i wszystko będzie wydane. Niewidzialna granica, co też jest właśnie ważne w kontekście architektury, stworzona jest przez architekta. Wspomniany przeze mnie François Schuiten, którego <laughs> za każdym razem nazwisko czytam inaczej, jest znanym, wybitnym architektem. Oprócz tego właśnie rysuje komiksy. Znam wielu architektów, którzy rysują komiksy, więc wydaje mi się, że to jest dość, że tak powiem, idźcie tą drogą, tak? Jeśli interesuje was, chcecie rysować komiksy w przyszłości, studiujcie architekturę, według mnie. Jednak nie ASP, architektura dużo wam da, bo komiks to też przestrzeń, głównie przestrzeń, tak? Przestrzeń w ogóle, którą trzeba gdzieś tam wkomponować w postacie, więc wydaje mi się, że architektura jest idealnym <laughs> nurtem. Jeśli się nie będziecie zarabiać jako architekci, to możecie zacząć rysować komiksy. No nie, taki żart. Ale mówię, mam kilku znajomych, którzy są z wykształcenia architektami, którzy też rysują komiksy, ale też zajmują się właśnie architekturą, czy też działalnością ilustracyjno szeroko rozumianą. No, to taka dygresja i wracamy do Niewidzialnej Granicy. Tym razem bohaterem jest Roland, który dostaje się do Centrum Kartografii w kraju równo Serowno Wolszai. To może jeszcze pokażę Wam komiks, jak wygląda. Jest format wysoki, jest miękka oprawa z okładką i tak wygląda w środku. I Centrum Kartografii jest takim czymś, o tutaj widzicie, gigantycznym budynkiem gdzieś tak w pustyni i głównym oczywiście zadaniem jest stworzenie map. Map, tutaj wspomniałem Sorowno w Warszawie, ponieważ mapa daje pewną historyczno-polityczną możliwości działania, ponieważ państwo się rozrasta i ogólnie cała idea mapy gdzieś tutaj w tym oto komiksie się pojawia. Tak. Niewidzialne miasta zawsze gdzieś pojawiają się właśnie w kontekstach miejskich. To jest takie fantastyka naukowa, przepleciona trochę z kafkowością. Mówię to akurat o tym komiksie, ale w poprzednio też nie czytałem wszystkich tych wspomnianych komiksów, ale jak pamiętam, to też to właśnie takie elementy kafki gdzieś tu się pojawiły, takie absurdu, groteski, coś trochę steampunkowego, ale nie do końca. I właśnie to opowieść o tym Rolandzie, który, co też ważne, spotyka pewną coś w stylu prostytutki, powiedzmy, bo on tam dużo osób mieszka w tym centrum kartografii, która nie daje się rozebrać, ale która ma na ciele mapę, która jest odzwierciedleniem właśnie Sorowno Wolszai. I to jest takie fantastyczne połączenie, jak wspomniałem. Tutaj ten motyw architekta, o którym gdzieś tutaj wcześniej opowiadałem, czyli ilustratora tego komiksu, gdzieś tutaj też pulsuje w kontekście filozofii, historii, przestrzeni właśnie tego mappingu. Tutaj się pojawia też wątek nowych technologii, które ma, że tak powiem, przenieść się i zastąpić ludzi właśnie przy tworzeniu map. No, fantastyczny komiks. Uwielbiam takie komiksy stricte europejskie wyczucie, tak, wiadomo, są komiksy amerykańskie, europejskie, japońskie, amerykańskie offowe i undergroundowe i superbohaterskie i jeszcze inne, prawda? Ale czuć, gdy się czyta taki komiks frankofoński, tą frankofonię, czuć taki rodzaj fetyszu u mnie pewnie. I faktycznie jak przeczytałem ten komiks tuż po Alcazarze, tak mi się dobrze na sercu zrobiło, że takie fajne jeszcze komiksy wychodzą. Nie jest to komiks wybitny, jest to po prostu bardzo taki przyjemny, fabularny, intelektualny opowieść właśnie franco-belgijskiej serii komiksowej. No coś cudownego, a dodatkowo wizualnie też bardzo ładnie i te przestrzenie, jak wspomniałem o ilustratorze. I scenariusz, jak mówiłem, scenariusz taki kafkowski, oniryczny, to wszystko tutaj właśnie w tym komiksie jest. Więc jeśli lubicie takie motywy oniryzmu, Kafki, absurdu, groteski, fikcji filozoficznej, historycznej, elementu science fiction, architektura, to właśnie cała ta seria Mroczne Miasta jest dla was, ale Niewidzialna <laughs> granica, czyli ten komiks też właśnie dla was jest. I cieszę się, że Scream Comics po tym, jak Manzoku upadło, po latach, latach, latach postanowiło wznowić, znaczy dokończyć serię i chwała im za to i lubię właśnie tą serię, którą wam polecam. Ona trochę tak przemyka przy każdym, że tam i Pochyłe dziecko, i pamiętam, jak Droga do Armilii wychodziły, to gdzieś tam przemknęły i było, że fajne komiksy, ale nie zniknęły. A wydaje mi się, że jednak Mroczne Miasta to bardzo ważna seria, ciekawa seria europejska, z którą warto się jednak zapoznać. I teraz kolejna ważna chyba poniekąd seria, która w Polsce też jakiś czas już zostaje wydania, dzięki wydawnictwu Egmont. Seria pod tytułem Clifton. Też jest to <clears throat> seria wbrew pozorom frankofońska. Scenarzystą jest Bob de Groot, a ilustratorem w tym przypadku jest Turk. Marek Puszczewicz jest tłumaczem, wydawnictwo Egmont, 200 stron wspomniałem. Jest to opowieść, która gdzieś tam w serii można szeregować opowieści o Tintinie, takim też czasopiśmie była wydawana i jest to kolejne 4 części tego opowieści o Cliftonie, które na polskim rynku się pojawiły. Tytuły tych kolejnych tomów to Tydzień do śmierci, Zawał na zawołanie, Partera dla pułkownika i Morderczy weekend. Kim jest typowy Clifton? No, po okładce widać. Jest to były pułkownik MI5 Harold Wilberforce Clifton, który czasem pomaga tajnym agencji Wielkiej Brytyjskiej w swoich, że tak powiem, <clears throat> w swoim życiu wiele już przeżył i chociaż już jest byłym pułkownikiem, to co chwilę wraca i się denerwuje. I to jest taki oczywiście humorystycznie, lekko humorystycznie, nie, to tak właśnie jak Tintin troszkę. Humor, ale bez przesady. Opowiada o tym właśnie, jak co chwilę musi wrócić i zacząć pracować nad kolejnymi zagadkami. Tydzień do śmierci opowiada O komputerze, no to ciekawe w kontekście Niewidzialnego granicy, który typuje właśnie przez przypadek Cliftona, żeby go zabić i cyngle MI5 próbują go przez tydzień mordować. No taka jest zasada, że przez tydzień mają, jak nie, to się przeżyje. No i tak właśnie jest. Zawał na zawołanie to jest opowieść o właśnie wydarzeniach związanych z tajemniczą śmiercią pewnych ludzi i właśnie wywoływane przez zastrzyki właśnie zawały. Pantera do pułkownika dotyczy opowieść o małej wschodnim kraju, którym przywódcy ma Clifton pomagać. I Morderczy Weekend to opowieść, taka zabawa z Agatą Christie, w której pojawia się właśnie pisarka, która chce przyglądać się Cliftonowi i napisać na podstawie tego nowy kryminał, a on zostaje zaproszony przez bogatego pana do swojej posiadłości. Jak widzicie, to są takie klasyczne, kryminalne, lekko humorystyczne opowiastki. Tutaj warto wspomnieć o tym, że nie jest to oryginalna kolejność. Ten tom powinien być czytany jako trzeci, a wyszedł jako szósty. No ale tak Egmont wydał. I Turk też nie jest oryginalnym rysownikiem, ale postanowił właśnie rysować przygody Cliftona. To właśnie to są. Na początku mamy troszkę zarysów historycznego, to też jest fajne. Mimo okładki i ilustracji wydaje się, znaczy to nie jest komiks stricte dla dzieci, znaczy dzieci też będą czytać, ale wydaje mi się, że to jest taki uniseksualny komiks dla wszystkich. Coś jak właśnie jak wspomniany Tintin. Tylko tym razem w świecie brytyjskiego tajnego wywiadu. Taki James Bond, tylko bardziej humorystyczny. Choć James Bond za Rogera Moore'a też był humorystyczny. Przyjemnie się czytało, fajnie się czytało. Taki old school też trochę fabularnie i narracyjnie, ale fajnie, że i Egmont wydaje takie ramotki troszkę. No bo to troszkę ramotka, chodzi o datę wydania, ale bardzo przyjemna. I na koniec komiks, który ramotką zdecydowanie nie jest, Departament Prawdy, tom drugi, Miasto na wzgórzu, scenarzysta James Tynion IV, ilustratorem jest Martin Simmonds, tłumaczem Paulina Breiter, wydawnictwo oczywiście Non Stop Comics, 162 strony, mniejszy format od poprzednich komiksów, ale nie znaczy, że gorszy. Departament Prawdy, jak wyszedł jakiś czas temu, tom pierwszy, to okazał się wow, szokiem, że no jeszcze James Tynion IV, który jest średniej jakości scenarzystą, coś potrafi wyciągnąć i naprawdę jest to fajna opowiastka. Dodatkowo ilustracje Martina Simonda, takie absurdalne, takie psychodeliczne czasami, też jakoś wpisują się w całą tą historię. I dostajemy tom drugi, który nie jest Znaczy jest prawie tak dobry jak pierwszy. Jeśli chodzi o całą historię, to Departament Prawdy to jest taki departament, który w Ameryce oczywiście, który odpowiada za to, żeby Ziemia nie stała się płaska, powiedzmy, tak? Bo jest jedna taka idea, że jeśli ludzie będą wierzyć w różne absurdalne idee, to one się urzeczywistnią. Więc jeśli miliard ludzi będzie wierzyło, że Ziemia jest płaska, to Ziemia <laughs> będzie płaska, tak? I właśnie ten Departament Prawdy dąży do tego, żeby takie wszystkie absurdy eliminować. Na czele departamentu stoi Lee Harvey Oswald, tak, ten, który zabił JFK-a. A to naprawdę wszystko zaczyna się, kiedy Cole Turner zostaje właśnie członkiem Departamentu Prawdy. On też ma swoją przeszłość związaną z demonicznymi postaciami. To one gdzieś się tam pojawiają i w pierwszym, drugim tomie. Ogólnie to jest zabawa z pewnymi urban historiami, urban history, tak? Urban legend, legendami miejskimi, amerykańskimi. I tutaj też mamy właśnie w drugim tomie kolejne wątki, chociażby o replikantach, o tajnych stowarzyszeniach, a także pojawia się starszy pan Huck Harrison, który zostaje jakby mentorem poniekąd Cole'a Turnera. Wielka Stopa się pojawia. I Huck Harrison podstawia pewną ideę tulpy. Tulpa, czyli to jest stworzenie, które właśnie, tak jak w przypadku właśnie niejako Ziemi płaskiej, tylko chodzi o to, że jeśli będziemy wierzyć, że Yeti będzie istniał, to on się urzeczywistni, tak? I czyli to on będzie tą tulpą. I chodzi o to, że ludzie też mogą być tulpami, tak? I to jest właśnie najciekawsze w tym oto komiksie i fascynujące. Jeszcze przebrniecie przez ilustracje, które są takie psycho, na przykład schizowate, naprawdę czasami. Są tutaj fragmenty też w jednym rozdziale dziennika, ale możecie sobie mi ominąć, ale naprawdę sporo tutaj fajnego od strony fabularnej, fabuły się dzieje. Więc Departament Prawdy, tom drugi, Miasto na wzgórzu, jest bezsprzecznie fajnym komiksem. W ogóle cała seria jest fajna. Niektórzy mieli wąty co do Jamesa Tylona IV, ale wydaje mi się, że tutaj na razie się sprawdza. Nie wiem, jak zakończenie tej historii. Mam nadzieję, że tak <laughs> nie opadnie mu, ale będzie nadal przyjemnie w odbiorze. O, no, helikoptery też bywają tulpami. Tak? <laughs> Helikoptery związane z Wietnamem. No dobra, taki wątek poboczny. Wydaje mi się, że fajnie, że taka seria wyszła, chociaż wydaje też ciekawe, że można w Ameryce, bo tam jeżdżą chociażby na scjentologów, co w Ameryce nie jest zbyt popularne i kończy się <laughs> może źle, prawda? A tutaj nasi przyjaciele, scenarzysta i ilustrator jednak bawią się z tym. Więc Departament Prawdy, taki współczesny archiwum X, można powiedzieć.
To coś fajnego również. Wszystkie komiksy dzisiaj były fajne, w mniejszym lub większym stopniu. Wspomnę o Alcazarze, fantastycznie wydanym, fantastycznie zilustrowanym komiksie Simona Lamoureta, opowiadającym o życiu i <laughs> twórczości przeciętnych rzemieślników budowniczych, architektów, gdzieś mieszkających w Indiach, w miejscowości Bangalore i budujący nowy budynek mieszkalny. Troszkę, wydaje mi się, mogło być głębiej, przyjemniej, ale od strony wizualnej jest naprawdę, naprawdę przepięknie. Kolejny komiks to za to i głębia wizualna, i fabularna, czyli kolejny tom Mrocznych Miast, Niewidzialna Granica. Fantastyczna seria Benoita Petersa, François Schuiten, który jest architektem, co widać właśnie w jego ilustracjach. Jeśli kochacie klimaty kafkowskie, SF, takie twarde, filozoficzne SF, to jest właśnie dla Was coś. Niewidzialna granica, przepiękny komiks, fantastyczny i chyba najciekawszy z tego. Alcazar też jest fajny, to jest bardzo ładny, ale wydaje mi się, Niewidzialna granica jest po prostu fajna. Bardziej. I mamy później Cliftona, wydanie zbiorcze tam szósty, Bob the Groot, Turk, czyli też taki frankofońska zabawa, tym razem w klimatach brytyjskiego tajnego wywiadu, taka trochę zgrywa 007, ale też dla starszych odbiorców, 4 tomy w jednym, przyjemnie się czyta, na wakacje jak urał, chociaż wyszło chyba w kwietniu. I na koniec Departament Prawdy, tom drugi, Miasto na wzgórzu. Fantastyczna seria James Tynion IV, Martin Simmonds, Non Stop Comics, opowiadająca o pewnych absurdalnych ideach, które mogą się ziścić i Departament Prawdy właśnie jest do tego, żeby się nie ziściły. No przecież nie chcemy, żeby Ziemia była płaska, albo żeby żyli nami replikanci. No i to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Widzimy się wkrótce w kolejnych. No, bo jest chociażby... A, gdzieś mi to się schowało. No, opowiedzenia o Janis Joplin, najnowszy Paco Roca, Fado ilustrowane, Beverly gdzieś tu u mnie leży, Incel. O, jeszcze Paco Roca. Mam dużo do przeczytania w najbliższym czasie. Ćmę jeszcze muszę przeczytać. I oczywiście jeszcze Andiego. Tam jeszcze leży Metal Hurlant i wiele innych. Tak, tu mam taką kubkę <laughs> komiksu, kubka wstydu, którą po kolei czytam i wam przedstawiam. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, wieczór, bo jest godzina 23. U mnie dlatego jest tak ciemno i tak cicho, bo wszyscy śpią, więc mogę spokojnie nagrywać. Do widzenia, widzimy się wkrótce.